Siemanko moi drodzy i witam was w nowej serii na kanale, gdzie razem z Kamissqiem będziemy oceniać różne rzeczy w Valorancie. Na początek weźmiemy sobie na nasze tutaj ocenianko agentów i to agentów stricte pod solo queue. I właśnie w tym kontekście będziemy ich oceniać, jak oni się będą sprawowali właśnie w solo kolejce, żebyście mogli sobie wybierać to, co będzie wam najbardziej pasowało i to, co jest najlepsze właśnie pod wbijanie rank pod solo queue. No i jeżeli ta ranga, jeżeli ta ranga, jeżeli ta seria wam się spodoba, jeżeli przypadnie wam do gustu, no to będziemy ją kontynuować. Dawajcie znać w komentarzach, co jeszcze moglibyśmy pooceniać, jakie rzeczy moglibyśmy tutaj dla was z Kamissqiem obgadać, żebyście też mogli to popatrzeć, to pooglądać. A my już bez zbędnego przedłużania zapraszamy do oglądania. Pamiętajcie o subach, łapce w górę, no i lecimy z oglądaniem. Siema mordo, jesteś w stanie oceniać jeszcze, jesteś jeszcze w stanie oceniać te tutaj?
Hej.
Żeśmy zagrali sporo rankedów, ale chyba pooceniamy, co?
No. Oczywiście, że tak.
Oczywiście. No to dawaj, pierwszy ogień, to jest Breach z tego co widzę.
Mamy Breacha pod solo queue.
Breach. I te najbardziej denerwujące flesze z tego co wiem, tak w ankiecie przynajmniej na YouTubie u mnie. Ale czy poza fleszami on ma coś jeszcze ciekawego?
No po buffie oczywiście, że tak.
Hmm. Tak?
No tak, przecież.
Dawaj mu.
No co, wybuch teraz trzy razy wybucha, tak jakby.
Mhm.
Masz szersze to to tupnięcie, czy jak to się nazywa.
Tup, tupnięcie.
No i tupnięcie. Do tego stuna, wiesz, o co chodzi.
O. Wiem, wiem. No i ult też jest lepszy troszeczkę.
No i ult, ale ult jest szeroki, bo na całe site'y wchodzi tak naprawdę. Ale czy pod solo queue to jest dobre? Czy, czy ludzie ci wjadą po tym utility, czy ludzie cię poproszą o te utility?
No właśnie. No właśnie, bo musimy pod solo queue dzisiaj oceniać i wydaje mi się, że Breach to jest taki bardziej pod drużynkę, żebyś celował.
Dałem to w C. No, C, no.
Możemy w C, najwyżej potem będziemy przenosić ich, jak będą jakoś inaczej.
Tak, tak. Na razie takie C bym dał, takie.
Ale pod solo queue daję C, bo no, te flesze jakby możesz czasami sam po nich wychylić, ale ludzie już są przygotowani, nie jest tak łatwo to zrobić.
Tak.
Więc pod solo queue Breach nie jest akurat taki łatwy, też bym dał C. Dobra, Brimstone, czyli ten dziadyga, najstarszy kontroler w grze. Kurde, gigant z bety. Ja bym Brimstone pod solo queue jako kontroler wcale nie jest taki, bo jest całkiem prosty. Jeżeli masz sfilować rolę, no to Brimstone'em jest łatwo zagrać. Masz ten padzik jego, gdzie możesz oceniać, znaczy oceniać, gdzie możesz te smoki sobie rozrzucać, <laughs> gdzie możesz sobie smoki rozrzucać.
O C.
Nie jest, nie musisz tam żadnych line-upów, chyba że na mołotowy, no ale już nie oszukujmy się, że nawet czasami ludzie w Radiancie czy tam gdzieś nie znają tych line-upów, jak muszą sfilować Brimstone'em. Brimstone'em. Więc wydaje mi się, że pod solo queue jest taki przyjemny do grania, nie jest trudny i masz łatwą rolę do pełnienia, rozrzucać smoki. Jeżeli ktoś lubi kontrolerów, no to spoko. Jeżeli ktoś nienawidzi kontrolerów, tak jak ja, no to no, ja bym dał do D, ale, ale oceniamy tutaj <laughs> względem ludzi obiektywnie. Ja, ja pod solo queue dałbym go na razie na B.
Dokładnie tak.
Bo to nie jest jeszcze A.
B.
A też B myślisz też?
Jaka jest twoja ocena?
Zależy, bo zależy też, bo zobacz, jak masz przygotowanego Brimstone'a, masz przygotowane line-upy, to tak naprawdę możesz samą rundę wygrywać po postplant.
No, dawaj. <clears throat> Mhm.
I to jest właśnie...
No w sumie ta.
Zależy wszystko od teamku na solo queue. Jak chłopy ci zaplantują pakę, to idziesz się ustawić na line-up i tak naprawdę wygrywasz rundy.
No też mi się tak wydaje, że on jest przyjemny.
Celowałbym bardziej A, ale na razie dajmy go B bezpiecznie.
Poda? Dobra, czyli na razie bezpiecznie w B ląduje Brimstone. Ale myślę, że co tego zmienimy najwyżej wyżej, nie?
Jakby coś to... No, na razie będziemy tak bezpiecznie celować.
No jest, kurde, kapelusznik teraz śmierdzący. Kapelusza, zapach sera. Ja bym go dał, stary, na solo queue wysoko. Dawaj, mów swoją ocenkę, ale ja, ja już mówię, że wysoko imo.
Solo queue wysoko powiadasz. Hmm.
O.
Ciężko powiedzieć w sumie o Cypherze. Daje dużo info.
<clears throat>
Fajnie można samemu bombsite ochronić. Dałbym w A.
Ja też bym dał właśnie w A, może nawet w A plus pod solo queue, bo przy, tak naprawdę możesz, dobra, na Terro trochę trudniej jest, znaczy po, po ataku jest trochę trudniej nim coś tak podziałać na łatwości, ale w Defendersach to rozrzucasz się, ustawiasz się na B S-ie, możesz mieć trzy cztery setupy przygotowane i po prostu kamerką gdzieś tam, wiesz, tagować, podglądać, potem aktywować trapy, jak oni, znaczy cage, jak oni wpadają w trapy i przez te cage ich kasować, nie?
No.
Nieraz widziałem, jak po prostu ktoś był na solo queue i co rundę, nie wiem, był w stanie trzy cztery K robić, nie mając żadnego infa, polegając tylko na swojej kamerce i trapach, więc ja bym go dał do A nawet bym go dał, wiesz?
Też, też go daję do A, no.
To mamy Cypheritowa. Cypherito i Merito, czyli Merito znany z Jetki, bo następna właśnie jest ta białowłosa agentka. To włada wiatrem, denerwująca poruwa z Dashem.
Dokładnie tak. Czy, ej, czy musimy się o Jett dużo zastanawiać?
<laughs> No nie, ja tutaj nie ma co mówić, S, nie?
No, dałbym S, no, tak szczerze.
No, pod solo queue to S K.
Jak, jak jesteś dobra aimowo, to możesz samemu Jettem wygrać cały mecz tak naprawdę, jak ci siądzie.
No, no, nawet, nawet na tych najwyższych rangach, nie?
No, nawet ja ostatnio przecież pamiętasz, jak trzynaście jeden wygraliśmy na Breeze.
Zresztą, właśnie, właśnie. Nieraz to już pokazałem. No tam ile tam chyba? dwadzieścia pięć na trzy zakręciłeś.
Zaraz ci powiem.
Nie można. Dobra, dobra, dobra.
dwadzieścia na pięć.
No, dwadzieścia na pięć, za blisko byłem. Dawaj omeniarza teraz, kapturnika kolejnego.
Kapturnik, powiadasz. Hmm, ma fajne w sumie umiejętności.
Mhm.
Może się typować samemu.
No ty też sporo grałeś w sumie menem, nie? Kiedyś.
Omenem? No, mój main, mój main to był, no.
Sporo grywałeś, nie? Main. Na przykład powiem ci z mojej perspektywy, ja nienawidzę grać Omenem. Nawet solo, duo, whatever. Nawet w piątce nienawidzę grać Omenem, po prostu nie umiem się na nim odnaleźć. Jakby jak zaczynam myśleć o tym, że mam rozrzucać smoki na nim i patrzeć i wchodzić w tą formę. Mnie najbardziej przeszkadza to, że musisz, żeby dobrze rzucać te smoki, no to nie oszukujmy się, że musisz odpalić tą taką formę nie astralną, tylko tam takiego ducha, no nie, że rzucasz te smoki i podróżujesz przez mapę.
Tak, tak, że widzisz to w trzy D, no.
I potem wracasz do tego celownika i jakby mnie to nie roz, może nie do końca rozprasza, ale jakoś jednak tracę troszeczkę ten fokus. Gdzieś tam jeszcze te informacje wszyscy rzucają do ciebie, musisz się do nich dostosowywać. Czasami do ciebie ludzie w ogóle nie mówią na tym solo queue, więc musisz i tak zgadywać, co zrobić tym Omenem, więc granie Omenem jako kontrolerem na solo queue Nie jest dla mnie mega przyjemne, ale dlatego, że masz paranoję i tepeki, to też jest on trochę lepszy niż Brimstone, bo możesz sobie coś sam zafleszować, gdzieś tepnąć jakiegoś flex, flex ninja odwalić, jakiegoś T P K.
To prawda.
Łatwiej niż nim, łatwiej jest moim zdaniem też nim troszeczkę kierować, bo niż Brimstone'em na solo queue, bo możesz się w takiego lurkera pobawić też, mi się wydaje, nie?
No, to prawda akurat. Możesz sobie polurkować wszystko, dorzucić smoki z drugiego końca mapy.
No, gdzie byś go dawał? Ja, ja tutaj, wiesz, ja jestem troszeczkę uprzedzony do Omena, więc daję ci tutaj pole do ocenki. Ja potem najwyżej powiem, że nie zgadzam się, ale dawaj.
Szczerze, najwięcej mam właśnie chyba na Omenie przegrane, bo to jest chyba ponad cztery dni.
Hmm?
Dałbym go w A.
A, tak wysoko, na solo queue byś go dał?
No.
No w sumie to jest najlepszy, no dobra, mogę się zgodzić, bo to jest najlepszy kontroler, taki najłatwiejszy, plus ma flasha. Jest lepszy niż Brimstone, jest łatwiejszy niż Viper na pewno, jest na pewno łatwiejszy niż Astra pod solo queue, więc w sumie A, można, mogę się zgodzić.
Wiesz, zależy też od map, wszystko.
No tak, wiadomo, że na Breeze Omen to tam troszeczkę gorzej. Ale dobra, niech będzie na razie w A pod solo queue.
No to,
Phoenix, czyli mój stary main, mój pierwszy, moja pierwsza postać, którą sobie grałem najprzyjemniej.
no to mów.
Ja mam mówić? No dobra, dla mnie jakby biorąc pod uwagę ostatnią metę, ostatnie update'y, no Phoenix trochę stracił na swojej wartości, bo Skye go troszeczkę wyprzedziła przez te flesze, przez tą metę, że ma ulta też i ma większe, lepsze troszeczkę utility, ale dalej ma swoje zastosowanie.
Tak.
I to, co bym chciał powiedzieć o Phoenixie, to to, że jest mega po prostu prostą postacią do grania, mega łatwą nawet dla osób, które wchodzą, bo nawet na Jetce musisz ogarnąć pasywkę, koski, musisz, wiesz, to też nie jest tak łatwo, że wchodzisz sobie z bomby do gry i od razu umiesz na pasywce dawać kosy na ulcie, no nie rozrzucać. Dasze też, wiesz, że zdarzają mi się dasze do przodu na W, ale ja jestem po prostu kierą Jett, <laughs> także nie, no, to już mem, mem, mem emelejt Dash, także no, dla mnie po prostu Phoenix jest dużo łatwiejszy niż Jett do grania, masz proste flesze, które są łatwe do ogarnięcia, nie są jakieś super mocne, dlatego że musisz się rzucać bardzo z bliska, więc często możesz się nadziać, nie trwają jakoś długo.
emelejt Dash, no wiadomo, wiadomo, to już jest mem znany.
Łatwo się od nich odwrócić, ale jest po prostu to, że jest mega, mega prosty do grania. Ale właśnie, on stracił trochę na tej mecie. Mimo to, biorąc pod uwagę, że oceniamy to dla wszystkich ludzi na przestrzeni wszystkich rank, to on do solo queue ja bym go dał na A. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę Irony, żelaza, brąz, chociaż nie, nie, A, B bym, B daję, B daję.
Nisko?
Albo A, no A, bo potem jeszcze wiem, że będzie Reyna i Reyna chce dać wyżej, no to daję A.
Tak szczerze to chciałem go dać A plus.
Na solo queue A plus aż? No w sumie ma tego ulta, masz dwa życia czasem.
No. Ma ulta, no możesz samemu wszystko zrobić tak naprawdę, grać pod siebie. Masz flesze, które używasz tak naprawdę pod siebie, masz mołotowa, który możesz się leczyć, ścianę też możesz się leczyć.
Mhm. No właśnie, to jest mega na nim przydatne, że możesz się leczyć prawie wszystkim.
No to ja dobra, dałem go też do A plus, w sumie racja, no bo mam mega prostą umiejętność, to właśnie to, co mnie przekonało do niego na początku, żeby w ogóle jak zaczynałem grać w Valoranta, to właśnie to dla mnie była po prostu najłatwiejsza postać do grania, nie musiałem nic kompletnie potrafić, oprócz rzucania Mołotowa, no to rzucanie Mołotowa no to jest w każdym F P S-ie, gdzieś w C S-ie było, jedny, w C S G O było rzucanie Mołotowa, flesze masz, które są bardzo intuicyjne, masz ścianę, której często zapominałem, zapominałem używać, no ale to już jest jakby moja wina, no i masz tego Mołotowa, tak jak mówisz, którym się leczy, masz ulcika łatwego, dobra, A plus niech będzie. Zgadzam. Dobra, dawaj Raze.
Na pewno nie, nie chcesz bedać jeszcze raz? <laughs>
A ja go dałem na początku, musiałem chyba być jakoś, wiesz.
Po Harnasiu, dobra, wiadomo.
Zapatrzyłem się. Harnowy. Dawaj, dawaj Raze'ka.
Raze, no też bym raczej strzelał w A plus, nawet S. Niby nie masz heala, ale masz umiejętności, którymi tak naprawdę możesz zabijać graczy. No co, masz bombota, który może ci zespotować i na początku rundy, i na końcu rundy enemy, tak naprawdę jak chcesz.
Hmm.
Masz paczki, którymi możesz wlecieć w enemy, możesz ich, e, nie wiem, wypędzić ze smoka, wszystko. No co, granat.
Masz?
Granat nie muszę mówić. <laughs> Granat to granat, nie?
Masz na pewno ten grancik, który ci się odnawia co dwa kile.
No, to też. W ogóle na początku ona miała dwa granaty, nie? Chyba, jak dobrze pamiętam.
Dobra, gdzie ją dajemy?
To było...
A plus?
No, dałbym A plus. Przez to, że nie ma jakiegoś heala, to dałbym A plus raczej.
Dobra. Dobra, daję A plus.
No i wiadomo, to jest duelista też, nie?
No, łatwiej nim kierować na solo. Dobra, moi drodzy, wracamy po małym cięciu. Miałem małe problemy techniczne, ale jesteśmy już z powrotem i przechodzimy sobie do Sage teraz. Czyli do <laughs> mojej ulubionej postaci, która po prostu ostatnio mi się niedobrze robi od grania nią, ale była dalej moją była ulubioną postacią, tylko po prostu chyba przesadziłem z ilością rozgrywania meczów tą. Ale na solo queue masz healka, możesz walla, możesz się gdzieś boostować, możesz zaskakiwać przeciwników. Slowy, ty. Generalnie dueliści niektórzy nawet na najwyższym poziomie, przecież na przykład Scream, jak nie grał czasem kiedyś Jett czy ten, to przesiadał się właśnie na Sage i na niej mega oro robił.
No,
Cnet też wydaje mi się, że czasem parę razy jak zszedł z Jetki, to właśnie na Sage zszedł.
no ostatnio, no przecież chyba nawet na bindzie gra na Sage, jak się nie mylę.
No. Więc wydaje mi się, że ta Sage, ta solo queue może być wysoko.
Dałbym ją w A.
Ja bym dał ją w A trochę niżej niż... Yy, bo nie możesz takiego D P, nie możesz takiego damage'a robić, nie możesz tyle niszczyć, ale dalej jest dobro.
No tak, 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 no. Też możesz bejtować e, twoich oczywiście kompanów na resa.
<laughs> S? Dawaj sowiarza, droniarza.
Sowiarz, droniarz tak zwany. Szczerze zaraz po Omenie chyba to jest postać, którą najwięcej grałem, tak mi się wydaje.
No.
Eee, w sumie wszystko zależy od tego, czy masz line-upy, czy nie.
Na sowie, no nie na solo queue. Ale powiem ci tak, na solo queue granie sową, no co tutaj możesz wykminić? Jakby możesz dać Arrowa, który często niewiele ci da, jeżeli... No, nie oszukujmy się, ten Arrow sami pod siebie tego Recon Bolta nie jest tak super łatwo użyć, żeby cokolwiek dał dla ciebie wartości.
Ale, ale zobacz, właśnie masz Recon Bolta, masz e, Sowa Drone, masz tyle info, że ohoho, a przecież twoi kompanii raczej się info nie dadzą.
To no?
No tak, tylko no wiesz, to też nie, może, tak, nie możemy tak mówić, bo wiadomo, jak z komunikacją, może będzie lepiej, a może gorzej, tylko właśnie chodzi o to, czy solo queue jest łatwo kernąć sową, czy właśnie czy właśnie nie.
No wiesz, no właśnie.
I też musimy brać pod uwagę łatwość rozgrywania danym agentem. A wydaje mi się, że sową nie jest tak łatwo grać, bo na przykład musisz mieć jakieś line piki, plus nie, ciężko jest kierować, nie robisz takiego damage'a, chociaż masz shock darty.
No,
Ja bym go nie dał wysoko na solo queue, bo na teamcom jak będziemy nagrywali, to ja go dam wysoko, ale tutaj ja bym go nie dał jakoś super wysoko.
dałbym go C, może B.
Ja bym go dał nawet w C, troszeczkę, trochę nisko to jest C, ale no dajmy go C na razie, dajmy go na C.
No, C, dobra.
To nie jest jakiś super, nie jest, po prostu nie jest łatwy do grania i nie robisz dużo damage'u, nie masz heala, nie jest, nie możesz nic pod siebie robić tak naprawdę, a to, to, to info dla drużyny, no to wiadomo różnie. Dobra, dawaj. Viperito.
Viperito. Ciężko powiedzieć w sumie. Ona jest grywana tak naprawdę tylko na Iceboxie.
Na Breezie też.
Na Breezie, nie?
No, no, no.
Bind niby też można coś grać, ale to trzeba mieć już przygotowane rzeczy.
Generalnie wydaje mi się, że na Viper jakby nie wsiądziesz z bomby, nie rozegrasz nią rankeda. Ja próbowałem raz, to było naprawdę dla mnie męczarnia. Nie grało mi się nią w ogóle przyjemnie ani łatwo.
No,
Plus na przykład jest mega nieintuicyjne to, że jak wsiadasz na nią pierwszy raz, to że rzucasz na przykład smoke'a i musisz go odpalać, możesz go gasić, możesz odpalać walla i opuszczać walla w dół. Mega dużo klikania na przycisku, przycisków na myszce jest przed nią. Albo, no nie wiem, musisz znać line-upy, jeżeli chcesz dobrze grać na te snakebite'y. No tak, tak jak mówisz, nie jest jakaś super grywalna.
też prawda. Musisz się koordynować z zespołem to, tam, to, tutaj iść line up, to, tam pomyśleć.
Yy, no. Plus musisz na przykład mówić też takie rzeczy typu, typu że wall opada, wall w górę. Takie rzeczy też trzeba mówić, nie?
No to jest ważne akurat bardzo.
Komunikacja.
Szczerze?
No.
D.
Aż tak nisko? No, pod...
No,
no w sumie ta, znaczy tak, powiem ci tak, Cypherem to jest taki, ja bym go i do Cyphera ją przyrównał. Bo to też taki Sentinel.
zależy od ranki.
Zależy od rank, ale ja też bym dał ją na D. Jako solo queue. Znaczy, jeżeli sfilujesz, jeżeli sfilujesz y, Viper na Iceboxie albo Breezie, to jesteś po prostu moim ulubieńcem oczywiście, tak? Ja nigdy nie <laughs> zagram, ale jakbym ja miał się sam decydować pod solo queue albo komuś polecać pod solo queue, no to nie, Viper to raczej nie jest jakaś postać super do masterowania sobie tak dla fanu z gierki. Bo często możesz trafić na trolli i po prostu będziesz się męczył, to nie?
No, ciężko jest ją wykierować.
Grając nią. A i nie masz w ogóle właśnie, tak jak mówisz, nie masz żadnego miejsca na to, żeby kierować nią. Bardzo.
T.
Chociaż pewnie znajdą się, piszcie w komentarzach, jak coś, jeżeli są jacyś fani Viper i chcą jej bronić, no to, to poczytamy wasze argumenty, bo na pewno się znajdą jakieś, jakieś osoby, które będą lubić Viper.
Oczywiście, że tak.
Dawaj, teraz już jakby też nie, możemy, musi, nie, nie musimy komentować bardzo tej następnej postaci, mi się wydaje.
No, chyba nie.
S, szyb, <laughs> szybkie D i przechodzimy do Killjoy.
Oczywiście D. Co? Co?
Nie no, tak na serio to dałbym do S ją, wiesz?
No tak, no S, S.
S tier to jest, no jak masz te dwa heale. Ja pamiętam, kurde, jeszcze, ja nią nigdy nie grałem w ogóle chyba wcześniej, jak ona miała cztery te kulki duszy.
Ona miała cztery kulki, no.
No to musiało być tak broken, jeszcze na ulcie ci się nie kończyły, przecież ja pikole, no to miałeś cztery duele za darmo w rundzie tak naprawdę. Mogłeś podejmować.
No.
Ale w ogóle, coś chciałem ci powiedzieć, że ostatnio wykminiłem na streamku, że to jest chyba jedyny duelista, jeżeli prześledzimy yy, tak, Jett, Phoenix, Raze, Yoru, Reyna. To jest jedyny duelista Reyna, której się nic nie odnawia po dwóch killach, bo na Jetce masz Dasha, na Phoenixie Mołotowa, Granata, granat na Raze i na Yoru masz T P K, no nie? T P K czasowego chyba.
No.
Teraz już zrobili T P K czasowego, czy T P K po dwóch killach? Już nie pamiętam, bo nie grałem Yoru dawno.
Czasowego ma sto czterdzieści chyba pięć sekund, jak się nie mylę.
No, no więc to jest jedyna postać, której się nic nie odnawia, jedyny duelista. Ciekawe to jest. Może coś zmienią w niej, ale wydaje mi się, że na razie jest no, mocno zbalansowana. Dobra.
Czy ta core rework postaci jest?
Nie, no chyba i Rain już nie będą ruszać. Jest w miarę git moim zdaniem.
No, jest zbalansowana raczej.
No, w, w, fleszyki mogliby troszeczkę poprawić, żeby szybciej ten liry zaczęły nam oślepiać, żeby...
Killjoy. Hmm.
Hmm. Ale będzie miał.
Szczerze dałbym Killjoy wysoko.
No.
Jest Sentinelem, możesz samemu site obronić. Mm, Masz też dużo info, jak ładnie się rozstawisz.
Hmm.
Jak wiesz właśnie, jak się rozstawiasz, masz dużo info, wiesz, jak grać pod to.
Zgoda, zgoda, zgoda.
Ulta też ma bardzo fajnego.
Zgadzam się. Też bym dał ją wysoko.
Dałbym
Bo generalnie Sentinele mogą, są wysoko, jako na solo queue, mi się wydaje.
A bym ją dał też.
I dołączę do pozostałych Sentineli, do Cypherito.
Obok Cyphera, no. Obok Cyphera i Sage.
No i panie, teraz przychodzi pora na rudą. Po tych buffach ostatnich, wydaje mi się, że wygry wygryza Phoenixa.
Ach, a, A plus albo S nawet bym dał.
Ale na solo queue ja bym jej nie dał tak wysoko aż, wiesz?
Co ty dajesz? Możesz sobie samemu grać Skye pod siebie po prostu.
No niby tak, ale nie masz tego healka, plus nie masz czym robić damage'a aż tak bardzo, nie masz, nie masz jak uciec. No patrz, na Jetcie daliśmy wysoko, bo możesz uciekać, masz dashe i możesz w sumie po dwóch healach dashować. Na Reynie masz uleczenie i dismissa i możesz uciekać. Na Phoenixie masz heala, a na Raze masz wszystko do obrażeń, dlatego można nią bardzo dużo zabijać i bardzo mocno kierować. Na Skye, na solo queue oczywiście, że można mocno, mocno pokierować. No w sumie nie, no dobra, daję A plus bym ją dał. S to nie, ale A plus mogę ją dać. Jak ty to uważasz?
Ciężko mi powiedzieć, nie? Bo zawsze, zawsze uważałem, że Skye, tak szczerze, to jest najlepsza postać na solo queue.
Gdybyś ją chciał w S? No. Hmm, serio?
No.
Ale dlaczego aż tak najlepsza? Nie masz heala, nie masz jak uciekać. W sensie masz te flesze teraz dwa. Wcześniej miałeś trzy. Pod te, pta, pod te ptaki takie mocne?
Ale wiesz,
Pod te ptaki meta?
no ptaki są bardzo mocne, no jak co, jak masz do, dobrze ustawiony jesteś, to masz dwa darmowe fragi z tymi ptakami tak naprawdę. Co rundę.
No to...
Masz Wolfa, który ci daje info, widzi teraz więcej po update'cie, chyba dłużej trwa, jak się nie mylę, ale nie jestem pewien tego.
No dobra. Hmm.
Masz heala, tam masz heala, który, który możesz healować enemy, znaczy enemy, ry, twoich kompanów oczywiście.
No możesz sobie sam sobie info zdobywać, sam sobie potem dofleszować. <laughs> Oczywiście.
Oczywiście, że tak. No, szczerze to był nawet S.
<clears throat> No dobra, daję maskę. Dla mnie, dla mnie taka, dla mnie Skye jest taka pomiędzy, między S a A plus nawet bym ją dała, ale niech będzie S.
Wszystko też zależy od tego, jak... Wiesz, znaczy też jest dosyć trudna do grania.
No właśnie, mechanik, ja bym właśnie z uwagi na to, że te flesze jakby jak wsiądziesz z bomby na jakiejś niższej randze, to tak nie za, nie za łatwo jest tego fleszyka dobrze stimingować.
No dobra, to A plus, niech będzie.
Daj miał na plus z uwagi na trudność mechaniki po prostu tej post- może nie trudność, ale że no troszeczkę trudniejszą.
Nie, niech ci będzie, ale na Radiantach S.
Radiantach S, no też tak.
Eee, no i Yoru. W ogóle Yoru ma mieć reworka, jestem ciekawy, jak zrobię tego reworka, ale to potem jeszcze.
Serio?
O, ma mieć cały. O kurde, czekaj. Ale się odwaliło, zmieniłem rangę D na F, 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 V, bo na V mam gadanie. Yy, dobra, Yoru ma mieć reworka takiego, no wiesz, mają coś z jego krokami, tylko totalnie mają zmienić tą umiejętność kroków. Yy, nie wiem, jak ona będzie działała. Fajnie, jakby po prostu aktywowała zawsze trapy Cyphera. Na przykład jak wpadnie taki krok w trapy Cyphera, to żeby było widać postać Yoru, która coś robi, nie mota się. Wtedy by to mogło działać na, na bait na Cyphera, po prostu, żeby go kontrować.
Albo jeszcze inny wabik, na przykład też, żeby jakieś dźwięki z broni dodawało, to też było ciekawe.
No, to by mogło być mega dobre. Albo że możesz na przykład odpalać te kroki i zatrzymywać je, albo znowu odpalać, wiesz, żeby jakoś dodać im troszeczkę różnorodności. Tak to są już takie łatwe.
Albo tak, wiesz, takie jedno tupnięcie jakby niby misowe.
Mhm, no, no, no.
To było ciekawe w sumie, no.
Dobra, a na solo queue?
Solo queue zależy.
Patrząc na przekrój wszystkich rank.
Na wszystkich rangach, na pewno na niskich rangach jest bardzo mocny.
Mhm. Można outsplayować łatwo, nie? Jak jeszcze się.
Można zamieszać, no. Bardzo fajny jest na Bindzie, na Breezie.
Ale nie oszukujmy się, że jak gramy rankedy, gdzieś się gra, no to raczej nieczęsto po prostu widzisz Yoru, bo są po prostu lepsze od niego postaci do piknięcia zamiast niego. Na przykład wolę mieć w drużynie Jetkę mocną niż Yoru jakiegoś, który będzie coś tam próbował kozaczyć, szczerze mówiąc.
Prawda, dałbym go B może.
B?
B.
B też bym go dał na B, na...
B jak Brimstone, oczywiście, który jest obok niego.
No i Astra teraz. To, to, to ja już nie będę tutaj oceniał. Ja bym Astra dał na D.
Ale pogadajmy, dobrze? Pogadajmy.
<laughs> Nie, jakby mechanicznie postać jest mega trudna po prostu do grania.
<laughs> Nie no, żartuję.
Masz te wszystkie umiejętności, musisz odpalać, dobre przyciski jeszcze klikać, jak ktoś przychodzi świeży. Pod solo queue nie ma szans, żeby nią dobrze ogarnął. Musi, musi mieć coś opanowane na niej. Chociaż troszeczkę unrankedów na niej, unratedów pograć, to troszeczkę na, nie wiem, na customie gdzieś tam wejść, coś na niej popróbować, bo tak to wejdziesz, to będziesz w szoku. Jest tyle tych umiejętności do rozrzucania, cztery gwiazdki, możesz je rozrzucać, zmieniać w różne przedmioty, w smoka, w stuna, w studnie, możesz je podnosić i zbierać na potem. Jakby na początek to brzmi przerażająco, ale generalnie jak jesteś świeżakiem, to nie wiem, musisz pewnie sporo nią pograć, żeby się do niej przyzwyczaić.
O,
Ja bym jej nie dawał wysoko, ja bym ją dawał serio C D.
prawda. No D, D, <laughs> bez gadania. Żartowałem z tym, pogadajmy.
B, no. <laughs> Okej. No i Kajo, w sumie teraz to jest zagwozdka. Bo powiem ci szczerze tak.
Zagwozdka, no.
Komentowaliśmy ostatnio Bilauda, to nam często się właśnie przewijał ten temat, co z Kajo, czy on będzie w mecie, czy nie będzie w mecie. Ja byłem zdania takiego, że no oczywiście trzeba poczekać, ale ja uważałem, że on nie będzie w mecie z racji na to, że nie ma kogo zastąpić po prostu w tych team compach, no nie? Pamiętajmy też, że teraz o solo queue gadamy, ale chciałem tylko powiedzieć, że po prostu Scream dzisiaj nim, nim napierniczał na dwóch mapkach i dobrze nim grał, także już Kajo zyskał teraz o moich oczach, także od solo queue na pewno troszeczkę zyskuje.
Co, co, jakie w ogóle Kajo ma umiejętności? Ma granat.
No.
Zadaje dużo, ale to dużo damage'a. Powinien być według mnie znerfiony. Ma flasha, którego można użyć na daleko i na blisko.
Nawet dwa te fleszyki.
Mamy tą, mamy, no, mamy tą mechanikę z C S A.
Hmm?
Jest bardzo fajna, można wychylać przez smoki z flashem na blisko, spod jaja, jak to się nazywa w C S ie.
O.
Ehm, I jaka jest trzecia umiejętność?
Ten nożyk, który wyłącza umiejętności, daje info, gdzie kto jest.
A, nożyk, dobra, zapomniałem o nożyku, dokładnie. No to masz info darmowe, nie? Na solo queue.
O, coś też może być.
I masz tego ulta niby, które wyłącza umiejętności.
Ja...
Ciężko powiedzieć w sumie. Nigdy nie grałem Kajo jeszcze, wiesz?
Ja... No ja grałem nim troszeczkę, jak wiesz, to też parę razy. Ale jest nawet dobry większość, powiem ci tak, zagrałem nim ze osiem gier, siedem gier miałem po dziesięć killi i w jednej trzydzieści, także taki rozstrzał bym <laughs> powiedział trochę.
No. <laughs>
Ale na solo queue, czy ja bym go dał jakoś wysoko, te flesze dla niego są na pewno dużą wartością, że możesz sobie po nich robić przewagę. I nieraz widzisz taki solo queue, znaczy taki Kajo był denerwujący dla mnie gdzieś tam grałem.
No i info masz, nie? Oczywiście możesz ulta wyłączyć, możesz umiejętności wyłączać enemy.
Dajemy go, ja bym go w B wcelował, w B celował.
No właśnie też chciałem grać tylko B.
B?
No.
Daj go B.
I teraz os os ostatnie spojrzenie.
No.
Czy coś chciałbyś zmienić?
Czy wszystko tutaj się zgadza? No właśnie. Nie no, Viper, Viper i... i...
S tier bez zmiany, D tier bez zmiany.
Tak, to to. Te, no te, te skrajne zostają bez zmiany. To C, nie, wydaje mi się, że wszystko... Ja bym nie zmienił teraz już nie swojego zdania na żaden temat. Jakby co, to mógłbym awansować ewentualnie kogoś wyżej, na przykład takiego Cyphera do A plus dać, ale też nie dam go A plus, bo Cypherem tak nie wykierujesz jak na przykład Raze'ką czy K, więc tutaj...
No i też ciężkie jest do ogarnięcia bez line-upów, nie? Znaczy bez, bez setupów.
A, a, no właśnie, nie pomyślałem o tym. Kurde, nie pomyślałem o tym, ale to zostawmy. Ja bym jakby od solo queue Cypher jest dobry, warto się po prostu, powiem tak, warto się nauczyć na nim line-upów, żeby mieć te setupy rozstawiane, to można nim dobrze pograć. Viper, czy jest taka warta tego? Moim zdaniem nie jest taka warta, bo jest dużo trudniejsza do opanowania i dużo trudniej nią zrobić to, co można zrobić Cypherem czy Killjoy po prostu, czyli multi-kille co rundę. I to jest moje zdanie, dlatego zostawiam Cyphera i Killjoy, bym, moim zdaniem powinniśmy zostawić w A. Zgadzasz się?
Też prawda. No.
No dobra, no to, to już nam łatwo poszło. To nawet przyjemny ten odcinek, co? Fajnie, nawet się ocenia takie.
No fajne, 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 fajne. Nie powiem, że nie.
Dobrze, moi drodzy, jeżeli wam też się podobał ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. No i piszcie w komentarzach, co jeszcze możemy dla was pooceniać. Na pewno pojawią się jeszcze odcinki z tej serii na temat duo queue, jak wybierać postaci pod duo queue i taka nasza tier lista. I oczywiście też pod full składy, jeżeli będziemy grać piątki, jeżeli będziemy brać pod uwagę piątki, czyli five stacki. No a na dzisiaj to by było na tyle. Ja już się z wami żegnam. Dzięki, Kamisek, za to, że zgodziłeś tutaj mi pomóc oceniać tych agentów.
Oczywiście. Zawsze i wszędzie.
<laughs> Anytime. Dobra, dzięki.
S, S, S.
Dzięki, moi drodzy, i do zobaczenia. I piszcie w tych komentarzach, bo to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, żebyście dali znać, co możemy oceniać. A na dzisiaj to na tyle. Dzięki za uwagę. Siema, yo!
Yo.